I przychodzi taki dzień też, że nic się nie chce. Że nic się nie chce robić takiego, co jest zaplanowane do zrobienia, że powinienem nagrać co najmniej jeden filmik na YouTube'a dziennie, że powinienem zrobić parę kroków w kierunku zbudowania nowego kursu, że powinienem się czegoś nauczyć, że powinienem odrobić lekcję angielskiego, sprzątnąć, wyprać. A przychodzi taki dzień, że nic. Że tak bym siedział, patrzył przez okno na piękną jesień i uwolnił myśli i w takiej pustce sobie był. I pięknie to powiedział nauczyciel Moody'ego, Papa G, on chyba się nazywał. No właśnie, tak pójść za dniem. I on mówił, że on już nie planuje, że po prostu życie mu się dzieje i że zdarzenia przychodzą jedno po drugim bez jego jakiejś wielkiej intencji, co by chciał. No i taki tekst jego bardzo mi się podoba, że czasami, on tak mówi, czasami patrzę, a moje kapcie zaczynają gdzieś iść, więc ja w nie wskakuję i gdzieś idziemy. <laughs> I iść za dniem to jest cudowne, a pozwolić sobie iść za dniem to jest taki termin, który żeśmy z żoną sobie wynaleźli kiedyś na wakacjach. Właśnie kiedy planowaliśmy jakiś tam tu zwiedzić, tu pójść, tu się wykąpać, tu coś zrobić, zjeść. Ale zobaczyliśmy, że też piękne jest, kiedy wstajemy rano i po prostu się dzieje, że właśnie rzeczy następują jedna po drugiej, potem gdzieś idziemy i tak to nazywamy, idziemy za dniem, zobaczymy, co dzień nam przyniesie. I te dni były też cudowne, właśnie takie bez planu, a z takim zaciekawieniem wchodzenia w ten dzień, a co tam będzie za rogiem, albo może nie będzie, a może tu usiądziemy, a może tam pójdziemy. I no to w ogóle jest nie do pomyślenia w dzisiejszych czasach, tak? Kiedy Jakby cały coaching mówi planuj, miej cel, zapnalaj <laughs> od rana do nocy, bo nic nie osiągniesz. A stan pójścia za dniem jest no, przywilejem niewielu. I bardzo was namawiam do tego. Często tu mieszkam na wsi właśnie, no mam co robić, bo się uczę, bo się uczę nowych skilli, nowego sposobu zarabiania, ale wybieram czasami to, że otworzę drzwi na dwór i trawa mnie woła, jeszcze jest, więc zdejmuję buty, skarpety i idę sobie. Nagle patrzę, tu rośnie grzyb, a o, to są grzyby, przejdę się po działce, okazuje się, że mam całe naręcze grzybów, więc wracam do domu, je obieram, kroję do suszenia, palę w kominku, żeby się suszyły, przywiozę drzewo do kominka, potem coś zjem, zrobię kawkę, znowu wyjdę, zawołam kota, poszukam, kot przyjdzie, <laughs> bo ma swoje sprawy za płotem, ale umie przeskakiwać, więc chodzimy sobie razem z kotem, z dwoma psami po tym podwórku. Czasami rozłożę leżak, położę się na słońcu. I to nie jest tak. Kiedyś myślałem, ojej, zmarnowałem dzień. No nie, to jest chyba to, co powinniśmy. Jak powinniśmy żyć. To nie znaczy, że nic mnie nie woła, bo czasami jest tak, że właśnie coś mnie zawoła. O, tutaj jest jakaś, nie wiem, rzecz do zrobienia przy domu. Od dawna gdzieś w głowie wiem, że to trzeba zrobić i w takim dniu przychodzi, aha, o, to mam ochotę to zrobić. Biorę i to robię z dużą przyjemnością. Więc to nie jest nieróbstwo, to jest jakieś pozwolenie sobie, żeby dzień płynął, toczył się i te zadania przychodziły same z siebie. Czasami ktoś zadzwoni, czasami kogoś zaproszę tak spontanicznie i się okaże, że przyjedzie i to też jest cudowne, coś zrobimy sobie do jedzenia, pogaworzymy i ta robota zaplanowana gdzieś, ona nie ucieka, ona też nie jest, nie przywala mnie. Jakoś to się wszystko potem układa i tak to zrobię, jak nie dziś, to jutro. A pozwolenie sobie bycia sobą, nie gwałcenie się, tak, nie gwałcenie się, że ja muszę robić to, na co w tej chwili nie mam ochoty, Jest cudowne. Jest cudowne. Takie medytacje mam taoistyczne i tam jest takie określenie, ja już o tym kiedyś mówiłem, że kiedyś była trójpolówka, no i były trzy części pola, na jednym rosło, na drugim coś tam, a trzecia część ugorowała, była ugorem. Nic tam się nie działo na tej trzeciej części pola. Po prostu pozwalało się polu ziemi odpocząć, być sobą. Rosło co chciało, nie rosło co nie <laughs> chciało. Ziemia nie musiała nic rodzić, mogła po prostu nic nie rodzić. No i po to było to ugorowanie, żeby w następnym roku na tej ziemi znów móc zasiać coś. I czy nawieść tą ziemię najpierw, a potem zasiać i żeby urosło. I my też potrzebujemy ugorowania. System nam tego nie ułatwia. System mówi, musisz zasuwać na mnie, tak? Musisz zasuwać na ZUS, na podatki, na zapłacenie za to, że twój samochód stoi pod domem, że w ogóle masz samochód, że oddychasz, że nie wiem, no właśnie, że włączysz komputer. I za wszystko system bierze pieniądze, żeby się utrzymać. Dla mnie on jest pasożytem na nas, a my przyzwyczailiśmy się do tego, że musimy go karmić. I jest ten przymus w nas. Muszę, muszę, muszę. Z nieba ci nie spadnie. <laughs> A no właśnie. Pozwólcie sobie na ugorowanie. Bardzo was namawiam. Na dzień, dwa, trzy, czasami takiego nierobienia nic, z takim poczuciem ja robię nic. Że to jest robienie czegoś, to nie jest tak, ja robię nic, piękne określenie. I to robienie nic jest inwestycją we mnie, w mój spokój, w moją energię, w mój potencjał na kiedyś tam. I ja mogę robić nic. Głęboko oddychając, słuchając ptaków. Każdy ma swoje sposoby na robienie nic, gdzie najlepiej się czuje w tym miejscu. I tam mój duch, moje ciało, mój umysł, moja dusza, wszystko razem się łączy i po prostu robi nic.
Dobrze, tak. No trzeba było <laughs> sporą pracę wykonać, żeby mój umysł nauczył się robić nic, bo on no, jest wytresowany przez system, żeby zasuwać, więc to też jest praca, której będziemy się uczyli, jak to robić, żeby móc sobie usiąść i nie myśleć. Tolle fajnie kiedyś powiedział, że był gdzieś na jakimś pokazie, gdzie ktoś 7 minut był w akwarium, jakiś jogin na oczach wszystkich i po prostu nie oddychał, był zanurzony. No i potem ktoś się spytał Tolego, czy on umie tak zrobić, żeby przez 7 minut nie oddychać, a Tole odpowiedział nie, ale ja umiem przez 7 minut nie myśleć. <laughs> I to jest cudowna zdolność. Umieć wyłączyć umysł. Tego się uczymy na co dzień. No i taki dzień robienia nic. Dzień robienia nic. Życzę Wam takich dni. Wszystkiego dobrego.